Nie wiem, jak tor będzie przygotowany na Narodowym, ponieważ mamy na razie styczeń. Jeśli chodzi o warunki zeszłoroczne, to wydaje mi się, że jeśli ktoś oglądał te zawody, to były tor bardzo dobrze przygotowanym. Zresztą wszystkie tory sztuczne były chyba fajnie przygotowane w Grand Prix, bo były to jedne chyba z ciekawszych rund niż na tych naturalnych torach. Była licytacja na mojej imprezie po, że tak powiem, nie pożegnalnej, ale na mojej imprezie dla sponsorów po sezonie i firma Savoir wylicytowała ten numer naj, że tak powiem, dała najlepszą ofertę tego numeru i później się jakoś dogadaliśmy i wyszła, numer, wyszła liczba sześćset dziewięćdziesiąt dwa. Z Warszawą chyba. Oczywiście, żebym chciał, jednak yy, stara-, jadę tak, jak mi rywale pozwalają, więc mam nadzieję, że ich forma będzie niższa od, mo-, od mojej i sobie będę z tym dobrze radził i będę mógł dalej być, yy, no, tym zawodnikiem, który na pewno będzie bardzo dobrze wspierał drużynę. Na cykl Grand Prix nie, nie, ale wydaje mi się, że <clears throat> udałoby mi się, chyba, tak mi się wydaje teraz, że udałoby mi się znaleźć, e, jakichś nowych sponsorów, którzy chcieliby mnie wesprzeć, e, bo na pewno gdzieś ta karta przetargowa jest, e, jeśli zawodnik startuje w Grand Prix, to firmy są tym bardziej zainteresowane. E, a jeśli chodzi o finanse, to wydaje mi się, że czym człowiek mniej wie, tym lepiej żyje, więc zostawię to dla siebie.